Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić w ciszy nocy, nie mając pojęcia dlaczego, mimo że wyczerpany pogrążyłeś się w głębokim śnie? Jeśli ta tajemnica była częścią twojego życia, zrelaksuj się, nie jesteś sam w tej nocnej podróży. W dzisiejszym filmie odkryjemy intrygujący powód tych nocnych przebudzeń i odkryjemy, co Bóg przygotował dla powołanych w nocnej ciszy. Zaraz wkroczymy na terytorium boskiej tajemnicy i głębokiego znaczenia. Gdy dzień się żegna, a nocne niebo przejmuje kontrolę, odczuwamy słodycz spokojnego nocnego odpoczynku, jako ulgę po długim dniu pracy. Jednakże dlaczego Bóg czasami przeszkadza nam podczas naszego zasłużonego odpoczynku, wiedząc, że jest to jedyny czas, w którym możemy odpocząć? Żyjemy w duchowym świecie rządzonym przez dwie dominujące siły, dobro i zło. Niezależnie od naszych przekonań, sfera duchowa całkowicie dominuje sferę fizyczną. Często zapominamy, że kiedy głęboko śpimy w swoich łóżkach, świat wciąż się kręci, pogrążony w duchowej wojnie. Gdyby Bóg w pełni uświadomił nam duchową rzeczywistość rozgrywającą się w nocy, wielu z nas byłoby bardziej czujnych i poświęcałoby więcej czasu na modlitwę, zamiast łatwo zasypiać. W pierwszym liście do Jana, 5 rozdziału, 19 wersetu czytamy: Wiemy, że jesteśmy z Boga, a cały zaś świat tkwi w mocy złego. Kiedy Bóg budzi cię w środku nocy, jest to wezwanie, abyś się modlił i stawiał czoła siłom zła gromadzącym się przeciwko tobie. W Ewangelii według świętego Mateusza, 13 rozdziału, 25 wersetu, Biblia mówi nam, że gdy ludzie spali, przyszedł wróg, posiał konkol między pszenicę i odszedł. Innymi słowy, podczas naszych okresów odpoczynku diabeł aktywnie knuje chaos i zniszczenie w naszym życiu. Aby stawić temu czoła, Bóg niespodziewanie budzi nas w nocy jako ostrzeżenie przed tym, co dzieje się w niewidzialnej sferze duchowej. Choć może się to wydawać nieoczekiwane i niepokojące, istnieje ku temu powód. Podobnie jak w przypowieści o pszenicy i konkolu, Bóg zna naszego wroga i zawsze szuka sposobów, aby nas chronić i zapewnić nam bezpieczeństwo. Rozumie naszą bezbronność i dostrzega, kiedy jesteśmy w niebezpieczeństwie. Bóg obserwuje plany wroga, pozostając czujnym i obecnym, aby zapewnić nam bezpieczeństwo podczas snu. Diabeł rozumie, że w nocy jesteśmy bardziej bezbronni, niezdolni do modlitwy ani czytania Biblii. Wie, że śpiący człowiek nie jest świadomy swojego otoczenia. Kiedy więc zapada noc i świat zasypia, wtedy wróg postanawia zrealizować swoje plany. Właśnie w tym momencie Bóg nas budzi, wzywając nas do czujności i modlitwy.
Bo najlepszy moment na złapanie złodzieja jest wtedy, gdy ma on popełnić kradzież. Kiedy Bóg budzi nas w nocy do modlitwy, właśnie wtedy diabeł wzmaga wysiłki, aby zwabić nas z powrotem do snu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego sen wydaje się bardziej nie do odparcia, gdy wzywa się do modlitwy? Pamiętajmy o uczniach Jezusa, którzy przed aresztowaniem Go zapadli w głęboki sen w ogrodzie Getsemane. To nie przypadek, że senność osiąga szczyt, gdy potrzeba modlitwy staje się pilna. Gdybyś obudził się o tej samej porze przez dźwięk otrzymanego SMS-a lub hałas samochodu na zewnątrz, prawdopodobnie nie odczuwałbyś takiego zmęczenia i senności. Jednak jeśli chodzi o modlitwę, diabeł używa wszelkich środków, aby zaatakować, otaczając cię intensywnym pragnieniem snu. Jego ramiona są ciężkie, a wszystko wokół słodko szepcze, próbując przekonać cię, żebyś został w łóżku. Kwestionuje znaczenie modlitwy, sugerując, że nie będzie to miało istotnego znaczenia. Mówi, że nie ma potrzeby przerywać snu, sugerując, że pozostawienie modlitwy na poranek jest w porządku. Ale on się myli. Ilekroć Bóg budzi nas w środku nocy, dzieje się tak dlatego, że widzi, że wróg atakuje nas i chce, żebyśmy przejęli kontrolę nad sytuacją. Modlitwa jawi się jako potężne antidotum, które pozwala nam zneutralizować i zlikwidować plany wroga skierowane przeciwko nam. Diabeł rozumie tę moc, dlatego zsyła falę senności na tyle, że czujemy się zbyt komfortowo, aby działać. To nie są zwykłe zbiegi okoliczności. Wie, że skuteczność modlitwy może pokrzyżować jego plany przeciwko nam. Modlenie się w środku nocy może być nie lada wyzwaniem. Jednakże ci, którzy odpowiedzą na Boże wezwanie, zostaną pobłogosławieni duchowym zwycięstwem i spokojem. Im głębszy sen, tym więcej wysiłku potrzeba w naszych modlitwach. Kiedy zaczynasz się modlić, wznieś swój głos, któremu towarzyszy determinacja płynąca z ciebie. Wróg, wyczuwszy tę żarliwą aktywność, uwierzy, że jego plany zostały pokrzyżowane, a wasze modlitwy wysłuchane. Rzeczywistość jest taka, że wiele osób w swoim codziennym życiu, stawiając czoła licznym wyzwaniom, często nie zdaje sobie sprawy, że Bóg może dla nich zrobić o wiele więcej. Może nas obudzić na modlitwę, ponieważ chce nawiązać z nami komunikację w wyjątkowy sposób. Komunikacja, która często pozostaje niezauważona, gdy okoliczności zaczynają się komplikować. Wielu z nas przypisuje wyzwania życiowe temu, że wróg jest świadomy naszych problemów oraz słabości i wykorzystuje je. Często jednak to spostrzeżenie jest spóźnione i wynika z braku determinacji, aby podjąć niezbędne działania, gdy Bóg zaprasza nas na to szczególne spotkanie. Księga Hioba 33:14 przypomina nam, że Bóg może mówić w ten czy inny sposób, ale człowiek tego nie dostrzega. Nie pozwól, aby niewiedza zaszkodziła twojej wierze. Podążaj za impulsem przebudzania się w nocy i módl się uważnie. Wróg czuwa w ukryciu, czekając na każde potknięcie. W Biblii znajdujemy przykład Piotra, który był więziony i oczekiwał na egzekucję. Następnej nocy anioł zerwał łańcuchy więzienia i obudził go ze snu. Piotr, zauważając otwarte drzwi, był zaintrygowany, ponieważ nie od razu zdał sobie sprawę, że otrzymał ostrzeżenie od Pana. Szybko zrozumiawszy, że to jego jedyna szansa na wolność, wyszedł z więzienia, podążając za aniołem. Jego posłuszeństwo Bogu zaowocowało uwolnieniem i uniknięciem śmierci. Podczas gdy wielu szukało wymówek w zmęczeniu lub braku chęci do modlitwy, Piotr rozumiał, że posłuszeństwo Panu jest cenniejsze niż komfort. Zamiast szukać wymówek i pozostać w łóżku, Piotr wstał, poszedł za aniołem i odnalazł wolność. Inny poruszający przykład ma miejsce w życiu młodego Samuela. Gdy był jeszcze chłopcem, Bóg powołał go w środku nocy, gdy spał. Samuel odpowiedział na boski głos, okazując gotowość i posłuszeństwo. Samuel pokornie odpowiedział: mów, bo twój sługa słyszy. W tym momencie Bóg otworzył przed Samuelem świat wspaniałych możliwości. Gdyby wybrał lenistwo i wrócił do spania, mógłby nigdy nie stać się tak wielkim człowiekiem, którym się stał. Ta historia podkreśla, że kiedy Bóg budzi nas w nocy na modlitwę, musimy polegać na naszej wierze i być posłuszni Jego wezwaniu. Nie oznacza to, że musimy zawsze nie spać całą noc i się modlić, ale jeśli Bóg nas natchnie, powinniśmy odpowiedzieć. Bo przebudzeniu w nocy kuszące może być po prostu przewrócenie się na drugi bok i ponowne zaśnięcie, ale niezwykle ważne jest, aby traktować tę chwilę poważnie i uważnie słuchać, co Bóg może nam próbować powiedzieć. Możesz się zastanawiać, dlaczego Bóg czasami wybiera noc zamiast dnia. Prawda jest taka, że Bóg może nas ostrzec o każdej porze, czy to w dzień, czy w nocy. W ciągu dnia często jesteśmy zbyt rozproszeni swoimi zajęciami, aby usłyszeć głos Boga i rozpoznać duchowe niebezpieczeństwa. Kiedy jednak śpimy, a diabeł zaczyna knuć swoje plany, Bóg może otworzyć nam oczy, abyśmy mogli zobaczyć prawdę lepiej niż kiedykolwiek, choćby to było tylko dla kilku minut modlitwy. Może to mieć ogromne znaczenie w naszym życiu i duchowej walce toczącej się przeciwko nam. Nie wolno nam zapominać, że jeśli w nocy nie poświęcamy czasu Bogu, już przegraliśmy tę bitwę. Wszystko to wymaga czasu, skupienia i regularnego zaangażowania. Kiedy jednak wstawanie w ciszy nocy, aby połączyć się z Bogiem, stanie się naszym nawykiem, można wygrać niewidzialne bitwy duchowe. Będziesz zaskoczony, jak kilka chwil obecności Boga każdego dnia może zdziałać cuda dla twojej duszy. Za każdym razem, gdy się budzisz, porozmawiaj najpierw z Bogiem, nawet zanim chwycisz za telefon lub porozmawiasz z przyjacielem, ponieważ tylko Bóg może zapewnić bezpieczne życie duchowe, psychiczne i fizyczne. Osoba, która poświęca godzinę w nocy na modlitwę, ma znacznie większą moc niż ktoś, kto spędza taką samą ilość czasu na modlitwę w ciągu dnia. Nic dziwnego, że Jezus spędzał całe noce na modlitwie, skoro rozumiał moc stojącą za nocnymi modlitwami, mimo że ta moc jest często ukryta przed naszymi oczami. To, co diabeł knuje przeciwko nam, nie może się równać z potężnymi i pełnymi miłości planami, jakie Bóg ma dla nas. Kiedy modlimy się i odpoczywamy w Nim, zaopiekuje się nami w nocy, zapewniając bezpieczeństwo i ochronę naszych dusz. Dlatego jeśli obudzisz się w środku nocy, wiedz, że Bóg ma ci coś ważnego do powiedzenia i po prostu czeka, aż go wysłuchasz. Jeśli dotrwałeś do tej pory i znajdujesz miłosierne przesłanie w tym filmie, byłbym wdzięczny za zostawienie subskrypcji, komentarza i polubienia, ponieważ pomoże to mojemu kanałowi w dalszym rozpowszechnianiu i wypełnianiu Słowa Bożego. Niech Bóg was błogosławi.